Cześć, witajcie moi kochani. Jesteśmy dzisiaj w odwiedzinach u mojego przyjaciela Arkadiusza Brzeskiego, wynalazcy. Cześć, Arek.
Cześć.
Jesteśmy tutaj po to, aby Wam pokazać kilka nowych wynalazków Arka. Arek od wielu, wielu lat wymyśla różne ciekawe rzeczy, sprzedaje swoje patenty na cały świat. Udoskonala tą naszą planetę, tak? Wymyślił masę technologii, które pomagają w życiu wielu ludziom. Arek, ile Ty już masz tych opatentowanych technologii swoich?
Na chwilę obecną jest widoczne na stronie Urzędu Patentowego 30, aczkolwiek w trakcie procedowania jest kolejnych 5. No i myślę, że właśnie tak jak mówiłeś, będą miały zastosowanie, o ile oczywiście wejdą, ponieważ lobby jest tak silne, żeby wszystko to, co dobre, było blokowane, no to jest szansa, że niedługo będzie widoczne 35, jeśli chodzi o patenty.
<laughs> Super. Z Arkiem wpadliśmy na pomysł, aby stworzyć w ogóle Ministerstwo Wynalazczości.
Tak to nazwaliśmy szumnie. <clears throat> Natomiast z panem Szumnym, czy tam Szumowskim, nie będzie miał to raczej nic wspólnego.
Absolutnie. <laughs> Nie. No,
W każdym <laughs> razie pomysł jest taki, żeby zrzeszać osoby, które coś stworzyły bądź kreują w swoim życiu i pozwalać tworzyć mu tą technologię w wersji prototypu, a jeśli się okaże, że rokuje, no to starać się pchać takiego człowieka, żeby wdrożył te swoje rozwiązania na Polskę, na świat, no żeby pokazał, co potrafi, bo sam po sobie wiem, że nawet jak rozwiązanie jest super i naprawdę bardzo dobrze rokuje, to nasz rząd i rządy wielu krajów raczej sprzyjają koncernom, aniżeli ludziom z dobrymi pomysłami. No i tak wydaje mi się, że gdyby powstała niezależna inicjatywa zupełnie, to można by to zmienić i nasz kraj by tak naprawdę pokazał swój potencjał, bo większość wynalazków pochodzi tak naprawdę z Polski. Jeśli zobaczycie te istotne rzeczy, na przykład taki klasyczny przykład, który mi przychodzi teraz do głowy, wycieraczki samochodowe, no to jest nic innego jak polski wynalazek. Tak samo inżynier Rychnowski tak samo przesyłał jako pierwszy fale radiowe i to można znaleźć, tylko że oczywiście nie opatentował tego, czego efektem było to, że no jak wiemy, pan Marconi dostał patent na radio i takich historii jest całe mnóstwo. Natomiast jeśli chodzi o pana Rychnowskiego, to tak już powoli płynnie przejdę do urządzenia, które tutaj chciałbym pokazać. To opracował bardzo ciekawą technologię. Otóż opracował energię nazwaną później energią czarnego słońca przez taką znaną instytucję niemiecką działającą w czasie wojny. A odkrył on mianowicie, że to, co do nas dochodzi ze słońca, to nie tylko widzialne promieniowanie i ciepło, ale też niewidzialne promieniowanie, które ma między innymi właściwości energetyczne, elektryczne i ma bardzo duży wpływ na zdrowie, czego przykładem jest na przykład taka sytuacja, kiedy ludzie jak są przeziębieni bądź chorzy i mają stan podgorączkowy przez cały dzień, to jak tylko słońce zaczyna zachodzić, niezależnie na której półkuli, to natychmiast rośnie im temperatura. To już każdy z Was to zauważył. Nie ma słońca, nieważne czy jest za chmurami, czy świeci, robi się ciemno, gorączka rośnie. To zwłaszcza u dzieci, rodzice wszyscy, którzy...
No faktycznie, no.
No to takie rzeczy się dzieją. I jeszcze drugą właściwość tego promieniowania zauważył, że ono się kumuluje w parze wodnej, czyli orgon, czyli energia życiowa lub prana, bo to występuje pod wieloma nazwami. Bardzo lubi wodę, co później zostało wykorzystane przez takiego innego wynalazcę, który mieszkał 60 km od pana inżyniera Rychnowskiego, a nazywał się Wilhelm Reich. I on z założenia, jak wyczytacie, był Austriakiem, ale jego austriackość polegała na tym, że mieszkał w zaborze austriackim na terenie dawnej Ukrainy, znaczy obecnej Ukrainy, dawnego zaboru austriackiego, to chciałem powiedzieć, który graniczył dokładnie z Lwowem, gdzie urzędował nasz rodak i tworzył właśnie takie wspaniałe wynalazki. W linii prostej, jak zobaczycie miejsce jego urodzenia, pana Austriaka z Ukrainy, to było 60 km. A dlaczego się tak bardzo zainteresował tymi pracami? No ponieważ odkrycia Rychnowskiego spowodowały, że bardzo nim zainteresowali się Amerykanie, którzy zaproponowali mu za <clears throat> przekazanie technologii patentu, jak to działa, jak działa to urządzenie, które tutaj właśnie sobie emituje promieniowanie, które w normalnych warunkach można by uznać za bardzo niebezpieczne, ale o tym za chwilę.
4 miliony dolarów. No i pojawił się pan Reich i pojawili się później tak zwani polscy sponsorzy, którzy chcieli koniecznie się do niego dobrać. A ponieważ Rychnowski był patriotą, to stwierdził, że tą technologię chce przekazać Polakom i żeby to służyło narodowi polskiemu i że Amerykanom nie sprzeda. To wówczas pan Reich wyemigrował do Stanów Zjednoczonych. Jeszcze raz powtarzam, zobaczcie, gdzie się urodził, skąd pochodził i się zdziwicie, że ta Austria to tak jakoś bardzo blisko Polski i to z prawej, a nie od południowej strony, <laughs> jakoś tak.
Mhm.
No i pojechał. No niestety 4 milionów nie zarobił, za to skończył w więzieniu. Co prawda zrobił krok, jeśli chodzi o budowę na przykład akumulatorów orgonu i rozwinął jakby tą teorię Rychnowskiego i udowodnił, że orgon bardzo lubi wodę, ponieważ stworzył działo orgonowe, które no, pewnie znacie. Natomiast jeśli chodzi o samo urządzenie, no to on stwierdził, że jeśli odtworzymy energię sztucznego słońca, czyli wywołamy dokładnie te wszystkie procesy widzialne i niewidzialne, to przepływające powietrze, zwłaszcza jeśli w powietrzu jest wilgotność, tutaj akurat mamy dosyć sporą, to zacznie się ten orgon, czyli ta energia życiowa, kumulować w tej przepływającej parze wodnej, która jest naturalnie występuje w pomieszczeniach. I on jest w ogóle radioaktywny. Tutaj w tym urządzeniu nie ma żadnego izotopu, natomiast licznik Geigera pokazuje przekroczenie promieniowania, które jest w normalnych warunkach 0,013 dzisiaj było, mierzyliśmy na początku.
Mhm.
Teraz mamy 0,3, czyli przekroczenie jest ile? 10 tysięcy razy?
Tak, ale to już nawet jak jest dwójeczka z przodu, nie? No to jak czytałem, właśnie bo ma taki sam licznik, no to to już po 15 minutach organizm człowieka niby w promieniowaniu już jakiś mocny chorób może się nabawić.
No tak, to teoretycznie tutaj czasami
Tak nam tłumacze mówią, a tutaj patrzcie, pokazuje i to leczy, tak?
tak, właśnie to promieniowanie działa bardzo korzystnie na zdrowie. Żeby wam tak bardziej wytłumaczyć, jak to działa, no to w skrócie jest to 100 tysięcy razy lepszy jonizator powietrza, żeby to tak doprecyzować, bo na przykład w środku znajdują się m.in.
Mhm.
cewki Tesli, generatory wysokich napięć, różnego rodzaju lampy, a sama tutaj taka siatka, która jest, ona jest pod napięciem 70 tysięcy V i co ciekawe, jak się dotknie, to się nic nie dzieje, natomiast jak przytrzymasz chwilę dłużej palec, to natychmiast zaczynasz czuć spaleniznę tego palca. To jest coś bardzo niesamowicie dziwnego się dzieje, bo tu w ogóle dużo zjawisk niewyjaśnionych zachodzi, między innymi skąd to promieniowanie, którego tak naprawdę powinno nie być.
No.
I mało tego, można zagęścić to promieniowanie do tego stopnia, że ten eteroid zacznie się wykraplać z pary wodnej. I ta para wodna wtedy zaczyna świecić na zielono i ma właściwości no, bardzo dziwne. Jeśli macie ochotę poczytać o tym więcej, no to wpiszcie sobie eteroid lub elektroid inżyniera Rychnowskiego, no to te zjawiska są właśnie bardzo dobrze opisane i one są odtworzone w tym urządzeniu, natomiast nie uznałem, że nie ma sensu zagęszczać tego jeszcze bardziej, ponieważ wtedy już to mogłoby być wręcz szkodliwe dla zdrowia, no bo o ile tutaj jest przekroczenie o 10 tysięcy procent promieniowania, to myślę, że gdyby to zostało już skroplone do takiej formy, gdzie ta woda świeci, to ja nie wiem, czy to by <laughs> było takie dobre dla...
Mhm. Mhm. No by trzeba było testy porobić jakieś, no.
No tak, ale to już jest według mnie bardzo zaawansowana technologia i bez takiego profesjonalnego bardzo sprzętu no nie będę siebie narażał ani innych przede wszystkim.
Wiadomo, no.
No i słyszałem, że to urządzenie, właśnie ta zielona woda, to skroplona, ona wygląda trochę jak rtęć, no to jest bardzo eksplozyjna, więc to już wchodzimy na zupełnie inny teren, którego nie chcę dotykać.
No to nie ma. No to pewnie, że nie, to nie ma co takich rzeczy robić. A powiedz mi taką rzecz, ile to urządzenie, ilu ludziom pomogło w leczeniu?
Znaczy, jeden na pewno mam przypadek udokumentowany. Otóż jeden pan miał syna, który cierpiał na ataki padaczki. To jest takie duże dziecko, powiedzmy, które było niepełnosprawne.
Mhm.
I taki był problem z nim, że ono się około 3 w nocy wybudzało i do godziny mniej więcej 8 rano nie mogło usnąć i ci rodzice też nie spali, ponieważ było niepełnosprawne, no to możesz sobie wyobrazić, co tam się działo.
Mhm.
Do tego doszły ataki padaczki właśnie w czasie tych wybudzeń, oni po prostu chodzili no jak żółwie, po prostu nie mieli siły w ogóle. No i ten tata wpadł na pomysł, że może wypróbuje to urządzenie, poprosił, żebym dla niego skonstruował. No i się okazało, że od chwili, kiedy to urządzenie przyszło, on je włączył, no to po godzinie pracy to dziecko poszło spać o godzinie 10 i się obudziło o 10 następnego dnia, bez żadnych ataków, rodzice się wyspali i byli po prostu, no ten, mam do tej pory z tym panem kontakt i jest zachwycony. Szczerze mówiąc, uważam, że to urządzenie, to promieniowanie i ta energia wymaga dalszych badań, bo jest niezwykle ciekawa i przebywanie w pobliżu niego powoduje, że po prostu człowiek się natychmiast uspokaja, się robi przyjemnie. Masz takie wrażenie no, takiego spokoju. No. Nie wiem, jak ty to odczuwasz, jak wy to odczuwacie, ale no, że tak powiem, fajnie by było, jakby każdy sobie sam doświadczył. Być może uda się na ten najbliższy wyjazd
Pokazać, no.
zaprezentować to urządzenie.
No zobaczymy, tam trzeba się dogadać po prostu, zobaczyć jak tam
Mhm.
Się dogadamy. No to dobra, będą te urządzenia w ogóle dostępne na sklepie, jakbyście chcieli.
Powiem słówko, to obok mnie to jest urządzenie, które może w warunkach domowych zastąpić komorę normobaryczną, bo można pooddychać tutaj wodorem z tlenem. Powoduje to, że natychmiast nasycamy, na przykład się dotleniamy, jeśli potrzebujemy, a wodór, który się wytwarza, regeneruje komórki organizmu. To jest udowodnione działanie. Takie urządzenie też buduję, jak ktoś jest zainteresowany. Mamy tutaj też filtr dyfrakcyjny, który zbudowałem tam w zeszłym roku. I naprawdę to jest fajne urządzenie, jak widzicie. Tutaj akurat promieniowanie jest rozkładane poprzez dyfrakcję, czyli podział promieniowania na niższe częstotliwości widzialne i niewidzialne. I ta woda po prostu jest dezynfekowana, jak również są zabijane różnego rodzaju wirusa, dodatkowo jest plazmowana, ponieważ w środku jest lampa plazmowa. No i te właściwości też można znaleźć na stronie. Ja nie chcę się tutaj rozwijać, żeby ten film nie trwał godzinę, prawda?
Tak, tak. A zresztą jest na kanale u mnie już jeden film o filtrach.
Tak, więc to
Także możecie sobie zobaczyć. Jakbyście chcieli kupić taki filtr, to jest na sklepie Mr.
i u Ciebie w domu.
Preppers. U mnie w domu też jest taki filtr, tak. Także...
Coś jeszcze chciałem powiedzieć.
Ale swojego nie sprzedam z domu. <laughs>
Mamy tutaj jeszcze coś takiego jak kino psychoaktywne, w którym wczoraj brałeś udział. Może teraz Ty powiedz swoje wrażenia, jak to wygląda. Ja jedynie mogę powiedzieć, że jest to swojego rodzaju generator infradźwięków, który tutaj wysnułem od urządzenia, które kiedyś prezentowałem, czyli słuchawki stanu zerowego. Rozwinąłem to urządzenie do stanu urządzenia stacjonarnego, które robi tak naprawdę masaż całego ciała za pomocą częstotliwości infradźwiękowych, które wytwarzają się dopiero w ciele. No i wczoraj zrobiłem tutaj chłopakom prezentację i pokaz, no, w którym wziąłeś udział. Możesz sam powiedzieć, jak twoje wrażenie.
Wiecie co, zrobimy osobny odcinek o tym, bo to jest ciekawy projekt. Ja na razie tutaj nie chcę zdradzać, ale potestujemy to trochę i jeżeli jeszcze, bo tam mówiłeś, że to ma dużo więcej możliwości.
Tak, bo to może wprowadzać w dowolne stany psychiczne. Obecnie jest to można powiedzieć, ustawione na częstotliwość głębokiej alfa, czyli niezależnie w jakim stanie jesteście psychicznym, w ciągu 5 minut gwarantuję Wam, że wejdziecie w stan dokładnie przed zaśnięciem, nieważne w jakim stanie się znajdujecie.
Natomiast to urządzenie można wysterować na dowolne stany psychiczne, czyli można wywołać takie stany jak po użyciu jakichś substancji, powiedzmy zakazanych, bez tych substancji, ponieważ zgodnie z prawami chemii, fizyki, nieważne czym się pobudzi receptor, czy to będzie chemia, w przypadku na przykład ayahuaski, czy ten sam receptor tak samo można pobudzić dźwiękiem, bo jeśli pod dzwonem umieścicie petardę, to ten dzwon też zadzwoni, prawda?
Mhm.
Ale można też wykonać ruch ręką i efekt będzie dokładnie taki sam, czyli tak naprawdę środek użyty do pobudzenia receptora nie ma znaczenia. Ważne, żeby zadziałał. No i w tym przypadku jest dokładnie tak samo.
Dlatego zabieram to od Arka dzisiaj. <laughs> Będę testował i jak te wszystkie stany posprawdzam, Wam o tym opowiem, a możliwe, że udostępnimy później tą technologię na całą Polskę do wszystkich salonów czy na franczyzie po prostu wypuścimy to na Polskę, ale ja to chcę jeszcze potestować sobie trochę, także wszystko przed Wami.
Mhm. Jest szansa, że pojawi się na festiwalu.
Jest szansa, no trzeba się tam dogadać jeszcze no, z tym, trzeba potwierdzić dokładnie, nie? Także nie chcę obiecywać, ale no jest taka szansa. No dobra, no to żeby Was tutaj dłużej nie przeciągać,
Ewentualnie jakby chciał doświadczyć tych stanów, na przykład z tego kina, by sobie taki seansik zrobić, no to za Twoim pośrednictwem może się do mnie tutaj odezwać.
no to jak najbardziej. No i co, dziękuję Ci, Arku, za zaproszenie. Dziękuję Wam wszystkim za to, że jesteście i do następnego. Cześć.
Dzięki.